Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dziś będzie film dotyczący Madonny. To była też propozycja jednej z widzek. Dziękuję za tą propozycję. Ten portret miałam obliczony już w swoich notatkach, jednak jakoś oczywiście, jak to ja, zapomniałam. I powiem Wam, że te osoby, które oglądały mój film o Freddie Mercurym, będą, nie wiem czy zaskoczone, właściwie podobnymi słowami dotyczącymi Madonny. To znaczy, jeżeli chodzi o jej horoskop urodzeniowy, on jest dostępny w sieci, to osie tego horoskopu są identyczne jak u Frediego. Oczywiście u Frediego może być też tak, że nie do końca dokładna znana jest godzina urodzenia i czasami ascendent wyskakuje we lwie albo w pannie, natomiast u Madonny jest znana godzina urodzenia i ona jako solarny lew ma ascendent w pannie. I te osie horoskopu, czyli no ascendent i medium coeli, znajdują się dosłownie w tych samych znakach, czyli medium coeli jest w bliźniętach, ascendent w pannie. Co prawda w 10. domu ona nie ma tam żadnej planety, ale kariera, tak, z 10. domu w bliźniętach mówi właściwie o tym, że pracuje głosem. No i Madonna, tak samo jak i Freddie, pracują głosem. To jest ich źródło zarobku, z tego są znani. Madonna ma zupełnie gdzie indziej Merkurego, to znaczy w tym samym znaku, natomiast tak jak Freddie Mercury, ale tam wchodzą również koniunkcje innych planet. Ona ma tego Merkurego urodzeniowego w retro, tam on jest w koniunkcji z Ceres i z Księżycem i jeszcze jest jedna planeta. Chyba Pluton się zbliża do tej koniunkcji. To jest taka koniunkcja w sumie separacyjna, ale z Plutonem, ale tam też ewentualnie można by podciągnąć tego Plutona pod ascendent. No i oczywiście to inaczej się będzie realizowało w jej życiu niż tylko na przykład u Frediego w pierwszym domu Słońce razem z Merkurem. Powiem Wam, że portret tarotowy Madonny ma również, znaczy nie podstawowy, ale jej program kariery również ma maga, ponieważ mag znajduje się u niej na pozycji, na czym ona opiera swoje dążenie do kariery. Ja przy okazji Frediego mówiłam Wam, że mag łączy się z Merkurym. Merkury jest głosem, dźwiękiem wydobywanym z naszego gardła, więc akurat u tych dwóch osób śpiew, dźwięk Struny głosowe jako dźwięk, tak? To znaczy muzyka, o to mi chodzi, są źródłem ich zarobku, bo na przykład u niektórych innych osób silny Merkury w horoskopie może mówić, że są dobrymi dziennikarzami albo posługują się dobrze w ogóle słowem, piórem, mogą być pisarzami albo, słuchajcie, mówcami motywacyjnymi, albo w ogóle to może pójść w inną stronę, ale również ma związek z mową, tak, z komunikacją. No akurat u Madonny i Frediego tak się zrealizowało, że ich narzędziem do pracy jest gardło, czyli czakra gardła, głos, Merkury i tak dalej. No i u Madonny jest wskazanie, że w jakiej dziedzinie ona zrobi karierę, też ma maga, czyli no wiecie, ten mag mógłby się u niej też zrealizować jako kupię, sprzedam, wymienię, ale zrealizował się u niej poprzez komunikację, werbalizację, głos, dźwięk, muzykę, tak? Poza tym Madonna ma na misji życiowej kartę Księżyca i najsilniej z podświadomości działa na nią również Księżyc, więc to jest wszelkiego rodzaju twórczość, taka, która nie rodzi się na pstryk, która potrzebuje natchnienia. Poza tym wiecie, Madonna też jest amatorką różnych spraw ezoterycznych. Ona bardzo wcześnie zainteresowała się kabałą, więc to jest ten jej księżyc, który działa na nią z podświadomości. Ona prawdopodobnie też ma, znaczy ona urodzeniowy księżyc ma co prawda, słuchajcie, w pannie i to jest racjonalizowanie swoich emocji, racjonalizowanie swoich przeczuć albo czasami spychanie ich, ale w portrecie tarotowym ona ma ten księżyc na podświadomości, co najsilniej działa na nią z podświadomości, więc ona może mieć na przykład jakieś przeczucia, sny, łapać w lot jakieś właśnie nauki, powiedzmy tajemne, ezoteryczne, być taka wrażliwa, sensytywna na to, czego nie da rady wyjaśnić rozumem. Jej Wenus znajduje się, słuchajcie, w zerowym stopniu lwa. To jest też bardzo dobra pozycja dla Wenus, czyli pewna siebie. No i ona ma słońce we lwie, czyli słuchajcie, słońce jest w swojej godności, w swoim władztwie, w swoim królestwie, bo lew jest królem, tak, i słońce jest też królem w horoskopie urodzeniowym, więc ona z urodzenia czuje albo czuła, że przed nią musi być rozpostarty czerwony dywan. I ona czuje się po prostu jak ryba w wodzie w tej scenerii, w blasku fleszy, lubi na sobie skupiać uwagę i być w centrum zainteresowania, też kreować różne przecieki na swój temat, bo tutaj ona ma też kapłanki w swoim portrecie tarotowym. Co prawda kapłankę ma na strefie destrukcyjnej i na negatywie, ale też w świadomości ma kapłankę. Na odrobieniu lekcji karmicznej ma kapłankę. Czyli możemy to czytać dwojako, w taki sposób, że ona potrafi utrzymywać zainteresowanie sobą w tym sensie, że nie wszystko powie do końca, to jest niejednoznaczne, dwuznaczne. No na negatywie ta kapłanka może mówić o tym, że czasami przegina, tak? Czasami może odlatuje albo... Ja nie sądzę, że ona się boi czegokolwiek, słuchajcie, ona ma słońce we lwie, ma Wenus we lwie, także ona jest raczej odważna z natury, ale ta kapłanka może mówić o tym, że no może, słuchajcie, na wcześniejszym etapie jej życia, że nie za bardzo to życie jej się układało, też przecież jej dom rodzinny nie był stabilny, ona ma strzelca na imum celi i w czwartym domu, tak? Także nie pamiętam, czy tam jest jakaś planeta, więc strzelec w ogóle nie jest żadną stabilnością, to jest chaos totalny i taki był jej dom rodzinny, tak? Ona ma Jowisza w wadze, z tego co pamiętam, w drugim domu. Więc słuchajcie, no akurat ten Jowisz w wadze w drugim domu to jej tak pomógł. Tam chyba jeszcze jest koniunkcja jakiejś jeszcze jednej planety, już nie pamiętam. W każdym razie dobra materialne są dla niej ważne i ona do tego dążyła i miała do tego w sumie szczęście, można powiedzieć, do nieruchomości. Ona pewno lokuje na całym świecie swoje zyski w nieruchomościach, w czymś, co jest stałe, albo może w jakichś firmach, tak? W spółkach również. Także no, ona ma potrzebę stabilizacji, potrzebę dzielenia się albo, znaczy nie dzielenia się w tym sensie, że akcji charytatywnych, ale nie tylko cztery ściany jako nieruchomość są jej potrzebne do poczucia stabilizacji, ale też jakiś człowiek tam w środku. Więc może to też, <coughs> przepraszam, wynikać ewentualnie z jej wielości partnerów. Ona ma siódmy dom w rybach, Nie pamiętam, co ona tam ma w siódmym domu, czy ma jakąś planetę, chyba nie ma żadnej. No w każdym razie to też może tak mówić o tym, że nie do końca jest zdecydowana co do innych. Ale dobra, wracając do tej kapłanki. Kapłanka na strefie destrukcyjnej u niej może mówić o tym, że po prostu może się wiązać też z różnymi mężczyznami, którzy nie są wolni. I ona jest tą trzecią. Oczywiście potem jak była sławna, no to mogła sobie pozwolić, żeby po prostu rozbijać na przykład pary albo małżeństwa. Ale myślę, że ona ma tendencję, pomimo tej Wenus w Lwie, do tego, żeby już w związku, w relacji czuć się podporządkowana, nie wiem jak to nazwać, czy podporządkować się komuś, to znaczy mężczyźnie. No w każdym razie jej związki nie były raczej stałe, prawda? Czy relacje międzyludzkie, bo ja nie sądzę, żeby ona na przykład w sprawach zawodowych nie postawiła na swoim. Myślę, że stawia na swoim, ale jeżeli chodzi o relacje międzyludzkie prywatne, to jest tak jakby bardziej uległa. Poza tym słuchajcie, co ona robi bardzo dobrze bez udziału świadomości, ma kochanków, ale jednocześnie tych kochanków odrzuca i nie rozumie. Czyli ona potrafi zjednywać sobie ludzi, powiedzmy zawodowo, do projektów jakichś, do przedsięwzięć, albo może ma szczęście do ludzi, że trafia na odpowiednich fachowców, ale jednocześnie zraża tych ludzi do siebie. Może swoim wewnętrznym zadufaniem. Też może tak być, że no, negatywna strona Słońca i Wenus w Lwie mówi o tym, że ja jestem najlepsza, najważniejsza, musicie mi tutaj przyklaskiwać. Więc może być też tak, że po prostu ludzie niekoniecznie lubią z nią pracować z tego względu, że ona jest, nie chcę powiedzieć, że nie szanuje drugiego człowieka, ale może po prostu nie zauważać, że inny człowiek też istnieje, bo ona sama dla siebie jest ważna. Myślę, że ona też jest egocentryczna trochę. Poza tym, słuchajcie, ona, ten ascendent w Pannie również daje jej taką katorżniczą, codzienną pracę. Ja pamiętam, jak bardzo dawno temu oglądałam jakiś dokument o Madonnie z jej trasy koncertowej. Ale to nie był film Eroika ani nic takiego, po prostu z jakiejś jej trasy koncertowej. I ona, słuchajcie, wrażenie to na mnie zrobiło, ale to było chyba za 20 lat temu, jak oglądałam ten dokument. Jak ona, nie mogąc biegać wtedy, tak, bo była już osobą znaną, czyli nie mogła po prostu pójść sobie do parku i pobiegać, żeby utrzymać formę fizyczną, ona wiecie co w hotelu robiła? Chyba w 20-piętrowym hotelu uprawiała jogging, biegając po schodach w górę i w dół. Tak przez 2 godziny. I ona robiła to codziennie. I słuchajcie, panna w ascendencie i w ogóle panna daje samozaparcie, to znaczy ja sobie coś postanowiłem, postanowiłam i codziennie to wykonuję. To jest moja rutyna. I wtedy pamiętam, że to zrobiło na mnie ogromne wrażenie. I ona ma tutaj takie samozaparcie, może u niej, to też jest nie w podstawowym jej portrecie tarotowym, tylko w programie kariery. Lęki związane z karierą ma eremitę i co hamuje karierę również ma eremitę, więc ja sądzę, że ona, ten ascendent w pannie zmuszał ją, bo ona się bała, że nie będąc powiedzmy aktywna fizycznie czy w dobrej kondycji, ona nie da rady. Zobaczcie, ile lat ona jest na scenie. W sumie jest w dobrej formie fizycznej, jeżeli chodzi o motorykę ciała, natomiast o operacjach plastycznych no nie wypowiadajmy się, ale jeżeli chodzi o motorykę ciała, jest w bardzo dobrej kondycji i ten eremita z jej programu kariery może mówić o tym, że ten lęk o niesprawność, tak, napędzał ją. Poza tym ona ma po swojej stronie koło fortuny w portrecie tarotowym, co ją najsilniej warunkuje i co jest najważniejsze w życiu dla niej. Jeszcze tu tak patrzę, czy gdzieś ma. Nie, nie ma. Ma tylko tutaj. I po prostu szczęście. No, babka ma szczęście, można powiedzieć. Oczywiście jest to okupione też jej pracą i skandalami, jakby nie było. Natomiast to koło fortuny <clears throat> może też mówić w pewnych momentach, że ta machina, ta marka Madonna sama już się teraz napędza, tak? Sama po prostu się toczy. Oczywiście ona wypłynęła i na skandalach, no bo ona, słuchajcie, ma kartę diabła, od czego uzależnia dążenia do sławy, czyli dla diabła i skandale, i różne dziwne ruchy czy posunięcia nie są w żadnym wypadku czymś żenującym. Ona po prostu dobrze chyba wyczuwała od początku puls, w jaki sposób może zainteresować sobą media i przez to publiczność. No i tego diabła wykorzystywała, tak? Bo w swoim podstawowym portrecie tarotowym, gdybym nie wiedziała, że to jest Madonna, to ja bym nigdy w życiu nie pomyślała, że taka osoba z takim portretem może wejść na szczyt, bo ona, słuchajcie, no ewentualnie ten głupiec, bo ona ma głupca też w swoim portrecie tarotowym, na wnętrzu i jak ją ludzie postrzegają. Czyli no odważna jest przede wszystkim i wiecznie młoda. No ten głupiec jest wiecznie młody. Ona też odmładza się operacjami plastycznymi. No młodszych kochanków sobie też wybiera już teraz, tak? Czy partnerów, więc no tak to u niej wygląda. Ale nigdy w życiu bym nie pomyślała, że jej ten podstawowy portret tarotowy może mówić o Madonnie. Słuchajcie, bo ona też ma misję życiową dość dziwną, bo tak, ma misję w Księżycu, jak ją wykonać ma w Wisielcu i jak pracować z tą misją ma też Wisielca. Księżyc, no to jest kreacja, tak? To też jest telewizja, to też jest jakaś taka zasłona dymna, kreowanie na przykład, tak jak w teatrze różnych rzeczy, teatr wyobraźni i tak dalej. No i ten wisielec, słuchajcie, w odróżnieniu od Frediego Mercury'ego, bo Merkury również miał wisielca na misji, tylko on miał, tak, on miał wisielca na misji, a ona ma wisielca jak pracować z tą misją i jak ją wykonać. Czyli to jest z innej strony ten wisielec u niej się realizuje, czyli najpierw zdobądź coś w tym księżycu, bądź kreatywna i utrzymuj się na siłę na tym stołku. Po prostu bądź długotrwale w świadomości ludzi, tak? Na siłę się tam utrzymuj. No i tak to u niej wygląda, tak? Poza tym, słuchajcie, nie wiadomo, czy na przykład ta jej misja życiowa w jakiś sposób nie zrealizowała się w jej życiu prywatnym, o czym my na przykład nie wiemy. No bo jej życie prywatne nie jest w sumie tajemnicą dla plotkarskich magazynów i plotkarskich telewizji, ale ona przez tego diabła świetnie umie kreować swój wizerunek i no i dzięki kapłance też wybierać przecieki. Natomiast nie wiemy tak naprawdę, czy no właśnie ten księżyc w jej misji życiowej bardziej nie zrealizował się jako w życiu prywatnym, o czym my wcale nie musimy wiedzieć. Tak? No, także, aha, jakie ma maksymalne możliwości do osiągnięcia, gdy wykorzysta swój potencjał? Ma kartę wieży i kochanków. No kochanków, słuchajcie, no to wiadomo, albo współpracuje zawodowo z różnymi ludźmi, zna tysiące ludzi, albo po prostu to są jej, tak jak na przykład u Liz Taylor, też mówiłam Wam o Liz Taylor dawno temu, Liz Taylor też ma kochanków, czyli to są jej mnogość partnerów, tak? Być może ona jest kochliwa. Też tak może być. To znaczy kochliwa w tym sensie, nie, że ona zakochuje się od pierwszego wejrzenia, bo pamiętajcie, że ona ma księżyc w Pannie, ale ma siódmy dom w rybach, więc to może być taka skłonność do kochliwości i złych wyborów, albo żeby nie być samą na przykład, tak? Bo lew nie lubi być sam. Lew lubi, kiedy ktoś jest obok niego i on ma publiczność, on kreuje. Więc lew nie lubi być sam. On musi mieć właśnie kogoś, kto stoi niżej i mu klaszcze i podziwia go. Więc też może wchodzić w tych kochanków to, że ona po prostu, kiedy już nie prawiono jej komplementów albo wchodziła rutyna codzienna, ona po prostu odchodziła albo ktoś ją rzucał, bo no ona potrzebowała bardziej tego, żeby ją podziwiać, tak? No Wenus w lwie lubi być podziwiana, lubi błyszczeć, lubi krzykliwie się ubrać, mieć dzwoniące na sobie różne biżuterię, żeby było słychać, że ona idzie, tak? Także no coś na tej zasadzie. No i wieża, maksymalne możliwości. No jakby nie było, słuchajcie, tak jak Freddie Mercury, Madonna miała dużo różnych kreacji, jeśli chodzi o ubiór, stylistykę w swoim repertuarze na przestrzeni lat. Kreowała, jakby nie było, różne trendy i była nowatorska, była tak jak Uran, tak jak wieża, po prostu trząsła posadami świadka muzycznego.
zrewolucjonizowała, jakby nie było, utarła szlak innym piosenkarkom czy innym wykonawcom. Także no jakby nie było, potężna energia tej wieży i tego Urana, tak? Ona, właśnie nie pamiętam, czy ona ma blisko ascendentu tego Urana, czy ma w 12 domu tego Urana. Już nie pamiętam, ale gdzieś tam chyba ascendent, Słońce, 12 dom pierwszy, jakoś tak ma tego Urana, tak? No Freddie Mercury miał Urana w 10 domu, w Bliźniętach. Załóżmy, że to był 10 dom, więc to było związane bezpośrednio z jego karierą, jego kreacja. Natomiast ona tą wieżę, tego Urana wykorzystywała już czasami mniej świadomie, czasami bardziej świadomie. Nie pamiętam już dokładnie, gdzie ten Uran, ale stworzyła coś nowego, zrewolucjonizowała, tak? Jakby na to nie patrzeć, świat muzyczny. Dobrze, to było wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam za dzisiaj, dziękuję Wam za uwagę i do następnych filmów.